Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jest święto 78. dokładnie rocznica narodzin dla nieba świętej Edyty Stein, czyli naszej patronki Europy, świętej Teresy Benedykty od Krzyża. No jest to, powiem, że moja święta, moja taka patronka, która towarzyszy mi od samego początku nawrócenia, czyli od 6 lat. I troszeczkę chciałbym opowiedzieć o tym, jak to było, jak doszło do tego poznania. A więc ja mieszkam w Niemczech i zaraz po moim nawróceniu ja się uczyłem języka w sposób taki, że tłumaczyłem tekst z niemieckiego na polski, czyli takie gazetki dosłownie sobie zamawiałem w Polsce i mi je przysyłano. No i pewnego razu mi przysłano właśnie gazetkę, no i tam był krótki artykuł o świętej Edycie Stein. No i ja ten artykuł przetłumaczyłem i powiem szczerze, że to był najcięższy z artykułów do przetłumaczenia, ale to było takie pierwsze poznanie właśnie świętej Edyty Stein poprzez ten artykuł. No i później jakby miałem różne, przeróżne sytuacje. Nie jedną z takich sytuacji było to, że ja szukałem pracy, no i byłem w takim Arbeitsamcie, to się nazywa, czyli to jest pośredniak po polsku, no i ze względu na swoją słabą taką znajomość tego języka niemieckiego, tak siedziałem po prostu, tam była kolejka, później już ja byłem prawie że wezwany i przed tym wezwaniem, no tak sobie zacząłem myśleć, no jak ja tam się dogadam, żeby się dobrze dogadać i żeby być zrozumianym dobrze, no i żebym ja przede wszystkim wszystko zrozumiał dobrze, nie? No i wtedy poprosiłem świętą właśnie Edytę Stein o pomoc, nie? I co się stało? Ja wszedłem do tego biura, nie, w sprawie pracy i okazało się, że ta kobieta, która mnie przyjęła, jest Polką. Czyli rozmawialiśmy sobie tak na luzie po polsku, czyli <laughs> dogadałem się we wszystkim po prostu, no perfektnie. Także to takie było, takie, no już na początku właśnie poznania świętej Edyty Stein, takie właśnie doświadczenie. Drugie taką ciekawostkę wam opowiem, że zacząłem myśleć troszeczkę tak o świętej Edycie Stein. Troszeczkę zacząłem też książek czytać, no i ja się urodziłem we Wrocławiu, ona też się urodziła we Wrocławiu, nie? No i zacząłem się zastanawiać, w jakich miejscach ona bywała, gdzie ona mieszkała. No i ja mieszkałem niedaleko kościoła uniwersyteckiego. Ona natomiast studiowała na Uniwersytecie Wrocławskim, także ten kościół jest bardzo blisko tam, gdzie ona się uczyła, nie? Czyli miałem takie myślenie, że ona na pewno weszła do tego kościoła uniwersyteckiego, no i żeby tam się pomodlić, nie? No i miałem właśnie takie myślenie, że zawsze przed wejściem do kościoła to jest to takie naczynie do święconej wody, mówię specjalnie, to takie, nie? Że tam trzeba właśnie rękę zamoczyć w tym naczyniu, no i zrobić znak krzyża, nie? No i ono, to naczynie jest dość stare, bo ja jeszcze pamiętam, jak ja chodziłem, bo ja w ogóle należałem do tego kościoła uniwersyteckiego. No i się zastanawiałem, czy ona, dokładnie takie moje myślenie było właśnie w tym samym naczyniu, moczyła rękę i się żegnała tam, gdzie ja to robiłem, właśnie należąc do tego kościoła. No i taka myśl mi po prostu przyszła, że to nie jest naczynie, nie? No ale ja nie wiem, jak to się nazywa, nie? No i wtedy zapytałem, nie? Zapytałem dokładnie świętej Edyty Stein, zapytałem, no jak to naczynie się nazywa? I usłyszałem w głowie, dosłownie usłyszałem w głowie kropielnica. Tylko ja nie miałem z tym w ogóle słowem nic wspólnego nigdy. Czyli jakby to, że usłyszałem, za bardzo mi nic nie dało. Jedynie kierunek. Czyli kierunek był taki, że poszedłem do internetu, wbiłem to słowo kropielnica, no i wyskoczyły te takie właśnie małe naczynka, czyli te kropielniczki. Czyli tu jakby chcę stwierdzić, że pytając świętej Edyty Stein, ja wprost od niej dostałem odpowiedź. Nie? Czyli taka właśnie po prostu ciekawostka tej drogi na początku, która się po prostu zaczęła razem z nią. Nie? No i tu jeszcze ja czytałem dosyć dużo książek o niej, ale jedną przeczytałem całą, już nie pamiętam, co to było, to było o jej życiu, nie? I z tej książki też bardzo dużo wyciągnąłem odnośnie jak i na samym początku, tak i później swoich doświadczeń, nie? Tak i mi tutaj następna jej książka towarzyszyła, czyli Wiedza Krzyża, nie? Czyli tej wiedzy krzyża, powiem szczerze, że całej nie czytałem, tak od początku do samego końca, jak to się mówi, od deski do deski, tylko często trafiałem, otwierając tą wiedzę krzyża, na jakieś fragmenty, no jakieś bardzo potrzebne, które mi pomagały ponazywać rzeczy, te, które się dzieją w moim życiu duchowym. Czyli to było bardzo ważne. Także też mi pomagała taka książka jak Autoportret z listów świętej Edyty Stein. W sumie są dwie, nie? I też czytając jej listy, ja też tam natrafiałem na właśnie takie podpowiedzi, odpowiedzi różne na to, co się dzieje w moim życiu, nie? No i też dużo cytatów jej poznałem i też czasami cytat to jest jedno zdanie krótkie, ale ono naprawdę może pomóc też ci rozwiązać problem właśnie typu tego, co się po prostu dzieje lub jak masz postąpić w danej chwili, nie? Także tu ja taką pomoc widziałem z jej strony i to, co wymieniam, oczywiście to nie jest wszystko, nie? To jest to, co pamiętam, nie? Później było takie poznanie, bo ja pojechałem też do Wrocławia, jestem z Wrocławia, nie? I tam byłem kilka razy w jej domu, zwiedzałem jej dom. Powiem szczerze, że zanim trafiłem do tego domu, to moim takim marzeniem było, ja sobie tak wyobrażałem jej dom, że żeby wejść do jej gabinetu, bo sobie wyobrażałem, że ona gdzieś tam powinna mieć gabinet w tym domu, no i usiąść dokładnie przy jej biurku na krześle i chwilę, te 5 minut posiedzieć i wyjść. Czyli dokładnie to było moje marzenie. 5 minut posiedzieć na tym miejscu, dokładnie na tym samym krześle, na którym ona siedziała, przy tym samym biurku i w tym samym pokoju. Nie? To było troszeczkę inaczej, bo ja tam zostałem, trafiłem do tego domu, później zostałem zaproszony, też tam spałem, bo tam jest możliwość nocowania w tym domu kilka razy. Też na ostatniej byłem jej rocznicy 77. Na takim przyjęciu, na mszy świętej. No także No dużo, dużo mi naprawdę święta Edyta Stein pomogła i pomaga do tej pory w życiu, nie? Czyli towarzyszy mi, mogę powiedzieć, no do dzisiaj. Tu mam z tyłu stary Wrocław. Nie miałem kiedyś taką myśl, że kiedy byłem, zwiedzałem różne miejsca, zwiedzałem związane ze świętą Edytą Stein, tak zwiedziłem cmentarz żydowski, tam gdzie leżą jej rodzice. No i miałem taką myśl, żeby kupić taki album ze zdjęciami. No i te wszystkie zdjęcia oprawiłem tutaj na ścianie. To są zdjęcia ze Starym Wrocławiem przedwojennym, czyli dokładnie z jej Wrocławiem. No i tu może na kamerze je słabo widać, ale tu też jest jej zdjęcie, z jej siostrą Erną. No i tak w sumie ta ściana jest ozdobiona tymi, w moim właśnie pokoju, tymi zdjęciami ze Starym Wrocławiem, no i tutaj z jej zdjęciami i z jej rodziną. Także jest to patronka Europy, która jest bardzo, bardzo bliska mojemu sercu. Także dziękuję.